Cześć, witam Was Brickol, a obok mnie siedzi
WinCH.
Tak, w dzisiejszym filmiku, pierwszym na tym kanale, w sumie będziemy robić challenge. Powiedz jaki.
To będzie chyba wam wszystkim bardzo znany challenge z pytaniami kto. No, więc nie przedłużajmy i zaczynajmy.
Na lewej ręce mamy W jak Wiktoria, jak WinCH, a na drugiej mamy B jak Bartek i Brickol. No dobra, jeszcze, że będziemy wszystkie challenge wrzucać w sobotę, co nie?
Tak.
Dobra, to może zaczynamy.
No i ogólnie wszystkie filmiki, nie tylko challenge.
Dobra, zaczynamy.
Kto spędza więcej czasu w łazience?
To ja. No bo ja więcej się kąpię.
Nie, bo Bartek myje <laughs> zęby przed posiłkiem, po posiłku i w czasie posiłku też.
Ja się nie myję zębów ciągle. Nie, nie myję się.
No, ale następne pytanie.
Tak. Kto jest bardziej oszczędny? Co? Ty w ogóle nie jesteś oszczędna.
Co? Przecież ja nigdy nie wydaję kasy. No dobra, nie kłóćmy się, nie kłóćmy się.
No na pewno, no. Ja. Na pewno.
Kto ma lepsze poczucie humoru?
Dobra, no. Nie będę komentował.
Dobra.
Dobra, kto ma lepszy styl ubierania się? To nie możemy za bardzo powiedzieć. No właśnie, bo...
No bo mamy inne style.
No bo to jestem chłopakiem, a ona dziewczyną.
No.
Dobra, teraz ty.
Kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej?
Co?
Co?
Co? No przecież...
Ile miał?
<laughs> Wiktoria, ty mi ciągle mówisz, że ktoś się tam ten... Nie. Albo w sumie ty masz.
No właśnie, ja.
No dobra, jak chcesz. Ale kto więcej śpi? W sumie chyba... Dobra, ja. Nie, ty.
Nie ja. Ja chodzę spać o 23.
Ty. Ale ty tak długo śpisz w sensie rano, a ja szybko wstaję.
Nie, ja wstaję o 6. Ale dobra.
Pewno.
Kto jest bardziej leniwy?
Ja. Albo ty. No ty jesteś bardziej leniwa. Nie chcecie wiedzieć, jaki co ona robi w pokoju.
No. Teraz ty, teraz ty.
Nieważne. No, kto ma więcej znajomych?
Mamy tych samych znajomych właściwie.
Nie, ty masz.
Ja?
No.
Dobra, ja mam więcej <laughs> znajomych.
Dobra, dawaj.
Kto jest mądrzejszy? To pytanie jest trudne, bo ja jestem umysłem ścisłym, a Bartek jest humanistą.
<laughs> No właśnie. Bardziej. No właśnie, i to nie można tak za bardzo określić.
Więc... No.
Tak. No to kto lepiej gotuje? <laughs> Ja lepiej gotuję.
Ja lepiej gotuję.
No ty nie umiesz gotować.
Ja umiem gotować.
Powiedz, nie umiesz gotować.
Umiem gotować, ale...
Nie będziemy się kłócić, dobra, ja.
Dobra. Kto lepiej tańczy?
Nie umiem tańczyć! Ja nie umiem w ogóle tańczyć.
Umiesz. Umiesz tańczyć.
Ty umiesz tańczyć, ja nie, ja nigdy, ja tylko siedzę i nie tańczę.
Nie, ja nie umiem tańczyć. Ja tylko freestyle, ja nie umiem tańczyć.
Nie, ja nie umiem tańczyć. No, ale ja też nie umiem tańczyć, no to tak.
No. No.
No dobra, to kto jest ładniejszy? O co chodzi? Nie ma, nieważne, pytanie.
Nie ma, pytania nie ma.
Tak, teraz ty, no.
Kto podejmuje decyzję?
Co? No dlaczego w takich sprawach my się nie zgadzamy?
Nie no, w sumie to ty podjąłeś decyzję o tym, żeby był kanał, także...
Chyba ja. No, dobra. <laughs> Kto ma ostatnie zdanie?
Ostatnie mam ja zawsze.
Ja mam ostatnie.
Zawsze. Zawsze, bo ja będę czytać ostatnie pytanie, to ja wiem. Więc będzie ostatnie zdanie. Dobra, przechodzimy dalej.
Nie chodzi o to, ale okej.
No wiem przecież.
Dobra, kto lepiej kłamie? Ja nie.
Kto bardziej okazuje uczucia Bartek.
No dobra, no to...
Kto bardziej Bartek?
To ja gadam prosto z mostu. Jesteś taki, taki, taki.
Bartek, ale Bartek ma takie euforie, kiedy ktoś się go pochwali, to Bartek.
Tak, w sumie tak. Mhm.
Dobra.
Dobra, to teraz ty. Nie, ja.
Kto...
Kto więcej kłamie? Lepiej kłamie.
Lepiej.
No to ty.
Ja.
Ja nie umiem kłamać.
Ja kłamię notorycznie.
Ja nigdy nie umiem kłamać, no. Ty rzeczywiście.
Kto je więcej?
No ja, bo ona jest nie.
Ja wcale nie jem. Teraz ty.
Dobra, kto wcześniej wstaje? No to już mówiliśmy, ale chyba ty.
Tak.
Dobra, no to kto bardziej lubi zwierzęta? Ona, bo ma...
Ja mam tutaj psa, o tam siedzi, o tam.
Ale ja też lubię. Bardzo lubię zwierzęta.
A... No w sumie, ale ja mam Ja mam zwierząt.
Dobra. Ja też mam.
No masz żółwie, no.
Kto więcej mówi?
<laughs>
Może być, co tam.
Najwięcej mówi nasza przyjaciółka. <laughs>
Dobra.
Kto jest bardziej zadowolony z życia?
Ty, no jak? No ty jesteś bardziej zadowolona z życia.
No to tak.
No dobra. Dobra, teraz ja. Kto częściej płacze? No, chyba ja. Nie wiem, ale chyba ja.
Bartek. Kto ma więcej gier komputerowych?
Co ty? Ja nie mam. A ty masz całą szafę gier komputerowych. No może ja więcej gram w gry komputerowe, ale...
Ale Xbox też się liczy, Bartek.
No to nie wiem, to porówno chyba.
No w sumie tak, bo ja mam więcej komputerowych, a mam z Xboxa.
Dobra, kto obejrzał więcej filmów? Na YouTubie?
Chyba tak.
No to ja dużo oglądam.
Chyba jednak nie.
No nie, ja na serio.
Nie wiesz, co to znaczy dużo.
A ja na serio dużo oglądam.
Kto ma więcej ciuchów?
Moja ulubiona strona.
Ja mam więcej ciuchów.
Chyba ona.
Chyba.
Dobra, ale w sumie, kto częściej chodzi na koncerty?
Koncerty.
Ja nie chodzę.
Ja chodzę na córeczki.
Kto bardziej lubi ciastka?
<laughs> Ja lubię ciastka.
Ja lubię ciastka. No dobra, kto ma więcej? Co?
Kto ma więcej dwój w dzienniku?
<laughs> Znaczy no, wiesz.
Nie, ja nie mam żadnej dwój, ja mam jedynki i trójki, ale dwój nie mam.
No dobra, no to...
No to Bartek.
Ale ja mam muzyczny.
Ja nie mam muzycznej.
Dobra, no to kto ma więcej włosów na głowie? No, to jest chyba oczywiste pytanie. Teraz ty.
Kto bardziej obchodzi święta? Chyba wchodzi o taki sens, że bardziej się nimi przejmuje.
Nie.
To wtedy Bartek.
A ty jesz mięso w piątek?
Ja nie jem mięsa w piątek.
No.
Kto więcej siedzi przed komputerem?
Wiktoria? <laughs> Nie jestem pewny.
Tak, ja. Ja.
Kto je więcej fast foodów?
Ja.
Chyba ty.
Mi rodzice przywożą.
<laughs> Dobra, teraz ty.
Kto prowokuje kłótnie? My się nie kłócimy.
Czasem, ale to nie to ze mną, ale czasem. No ale to bardziej chyba wtedy to ty. No to ja.
Nie! Tak, Bartek.
Nie, dobra, ale się zgodzę, żeby nie było.
Teraz nawet sprowokować prawie.
Kto zaśmiał się pierwszy w nieodpowiednim czasie? Ja. Ja mam czasami wybuchy głupotki i po prostu wtedy się śmieję. Nie, jestem nieogarnięty wtedy. Naprawdę. Jest coś więcej? No tak. Teraz ty?
Kto zna więcej słów? Ja. Definitywnie ja.
Nie, ja. Dobra, kto jest milszy dla wrogów? Ale ja nie mam wrogów!
Ja mam wroga.
No to...
To ja, bo ja mam wroga.
Nie. A jesteś milsza?
Tak, jestem miła, bo nie okazuję tego, że jest moim wrogiem. Nawet o tym nie wie jest.
Dobra, to było ostatnie pytanie, także muszę wam powiedzieć, że jeśli spodobało wam się to, to w sumie to był taki filmik, żebyście nas trochę bardziej poznali, co nie?
No.
No i ten film, takie różne będą w sobotę wstawiać.
No i mam, jeżeli chcecie, mój pies, chcecie więcej mnie zobaczyć, to ja też mam swój osobny kanał.
Tak, nazywa się też WinCH, a mój to jest Brickol, także możecie sobie spokojnie je osobno obejrzeć.
Tak. A tamto nie będziemy wstawiać regularnie filmów, tylko kiedy będziemy mieli czas.
No to się żegnamy.
Ej, co to było?
Nie wiem, telefon chyba.
Aha, chyba tak.
Cześć!
No to pa. Cześć! Pa! I zostawiam kciuki w górę.
Mhm.
Ha, ha, ha. To był nieodpowiedni moment.